Witajcie w drugim odcinku.
Co ty? Straciliśmy kilofa!
Logaj się. Logaj się, szybko, szybko wyjdź. A, patrz, jak ci uratuję. Pyk, T P. Kich. <laughs>
Zabiję cię! A początek tego, tego już? Czekaj.
No. Chyba nie zdążyłem.
Nie zdążyłem.
No to.
Nie.
<laughs> Masz czego w prezencie.
No, dawaj. Mam kilofa.
A właściwie oddawaj.
Nie!
Dobra, ty kop tam.
Tam się... A ja choć kopać.
Norma... Aha, nie wyjaśniłem ci tego. Dół kop. Ten dolny klocek, ten. Nie śniegowy, nie śniegowy tylko.
Poczekaj, ten, ten, ten.
I zrobimy takiego myka.
Pyk, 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 pyk. Ej, to nie leci.
Co ci nie leci?
A woda nie leci.
No tu jeszcze nie leci?
No patrz.
A właśnie, a ja robiłem coś takiego.
Zatrzymuje się.
Kurde.
Miałeś jakieś cheaty, patrz, mi woda się zatrzymuje.
A.
Weź mnie nie uderzaj.
Nie niszcz czego.
Czemu?
Bo to macie blokować od wody, która nie leci.
Ale woda nie leci.
No ale to... Aha, bo z drugiej strony zrobiłem dziurę. I z drugiej strony teraz leci cały kobel. <laughs> Tak.
Nie.
Tak.
Kobel, kobel leci na mnie.
Nie.
No to zamknij tam.
Tutaj jeden kobel. Jeden tylko. Jeden. I rzuć kół. O, dokładnie tak. To mi wyszło, nieprawdaż? Dobra, teraz muszę kopać.
No teraz leci na mnie.
No, coś ty. A się zdziwiłem, czemu co ty zrobili z tym? Dobra, zaraz pęknie.
Co pęknie?
I bum. O, jeszcze nie. Bum, łopata. Ha, wiedziałem.
No musisz pożyć kobla.
Teraz drewna potrzebujemy. To sadzonka rośnie.
Mm, przydałoby się właśnie drewna dużo, żeby się zrobiło kilofy i miecze. Potwory by się w końcu może respiły.
Kurde, ja wiesz, jak ten dużo teraz roboty jest. Nie, w ogóle mi się nie chce. Bez trollowania to tak nie to samo.
Możesz zrobić piecyk, ci się nudzi.
Nie, nie nudzi mi się aż tak. No dobra, osiem.
Tak będziemy musieli przepalić drewno.
No ale nie mamy drewna.
Kto się lepi?
To coś chyba ciężko z tym idzie. Dobra, sprawdzę zadania jakieś, a nie.
Dobra. Teraz te zadania.
Mhm. Nieskończone źródełko, zbuduj piec. O, piec zbudowany, to, to znaczy, że wykonaliśmy.
Jak to a, tego?
Tak, mm. Platformę, dobra, to potem.
Powiększ wyspę, zrobiliśmy to mniej więcej.
Tam gdzie, no dobra, też. Stwórz łóżko, to potrzebujemy pająki, to nie.
No, to jest...
Ogromne grzyby też, nie, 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 nie.
Nie. O, co to jest? Jasne. Ja, wełnę jeszcze trzeba.
Kurde, wiesz, jakie ciężkie zadania mamy.
O, dużo tego jest.
No to...
Poradzimy.
Jeszcze sześćdziesiąt cztery, robić pochodnie i zrobimy skończone na pies, forma. No to zrobimy zadanie. Oj, czemu ja neta włączyłem? Fuck. Jedzenie do skrzynki.
A, a.
Tak.
A mi się skończy kilo.
No czemu nie przechodzi? To za ułomna trawa. Czemu to nie rośnie? Co za czy jesteś martwą tego? To potrzebujemy.
Kaktusa.
Mhm.
Z kaktusa się robi ten barwnik i ten.
Mhm. Nope. Coś się uderzyło chyba.
Uderzyłeś mnie.
Kto? Ty?
Ty.
Ja? Ty? Murzyn? A, Murzyn, a. Ty rasisto jeden. <laughs> Nie dość, że lud, to jeszcze Michał.
Zamknij się! Albo nie wiem, ty.
Dobra. Hmm. Ale, no nie powiem, że to śmieszne. Nie możesz tak mówić.
Nie.
Jest nie. <laughs> Kradnę ci stąd. I, kurde, nie, tego ci już nie ukradłem. A, kradnę ci, jak tak stoję. <laughs>
Nie on stoi. We mnie stoisz.
W tobie nie. Ale gdzieś widzisz siebie tu? Tak, nawet się tak zademonstruję. O, tak mi.
Aha! Tam stoi. Dobra, jak kradniesz.
Mam trzy, a to mało. Szybko, do mnie, dobrze. Do mnie koblu, do mnie. A z tej strony postoję? Może szybciej będzie. O, właściwie walić to. Sadzonka roślin. Czekaj, i wymyśliliśmy nazwę dla serii. Yy, kurde, zapomniałem jej.
No.
Chwila, sprawdzę. A, szałblock. Szałblock z Michałem.
No.
Piękna nazwa.
No i to sobie.
Michał wpada w szał, od tego się wzięło.
Tak. To raz.
O! Trawa przeszła, hurra! Tak, kto zniszczy tą trawę, zabije. Zatłukę! <laughs> Bo to będzie koniec naszej trawy.
No to koniec.
Hop, hop, hop. To jest nasza trawa na śmieci. To nie wiem czemu tu jest. Tu ładnie.
Śmietnik może być poza terenem.
O! Jeszcze stąd ci mogę kraść. Nie, no, z każdej strony. Albo nie, dobra. Wymyśliłem, wymyśliłem, kurde, wymyśliłem.
Co już jest?
Odblokuję sobie tu, żeby do mnie płynęło. A w sumie nie, dobra, ja czekam na to drewno jednak. Coś trzeba z tym zrobić. Fajnie to zagospodarować, ten teren cały. Jednego klocka. Co się, co sobie tam wyobrażasz? O, ale trawa rozrosła, rozrosła się.
I co mówisz, że klocek trawy?
No już są cztery. Planuję się tak.
Jeszcze dwadzieścia i będę miał spaga.
Fuck. To nie wyszło. Nie patrz, Michał.
No co ty robisz?
Przepalam z kabel.
Co ty robisz?
Nic, co miałbym robić?
Co robisz mnie?
Stop. To jest miał ciemniej. I ładniej tak.
Super.
Wiem. Kop tam, gdzie ja jestem. Tamtą stronę. Kurde, skapnę się. No dobra. Może trochę więcej ma punktów I Q niż sądziłem. Hmm, będzie ciężko.
Łatwo nie, zako nie zakopujesz, bo jest jasny blok.
A no fakt. Cool. No tak, bo ty masz ten tekstur pack specjalny.
Haha!
<laughs>
Widzisz?
Jezu.
Widzę jasny blok.
No kurde, drzewo rośnie. Bo się wkurzę.
Dobra, jak mi padnie kilofa, to coś będziemy robili.
No właśnie, nic nie zrobię. A nie, dobra, zrobimy ci jeszcze jeden kilo wtedy.
Eee.
<laughs>
Nie będę już kopał, jeżeli...
Ale tym razem z kamienia.
Chociaż w sumie... Chociaż w sumie potrzebny będzie ten kamień, nie?
Byk. No, oczywiście, padłem.
Tym razem diaksowy.
<laughs> No oczywiście. Diaksowe zrobimy. Hop. Ła, spadłem. Przez przypadek to było niespecjalnie, żeby głód scenowy zrobić.
I w ogóle takie coś jeszcze nawet nie spadło.
No co ty? Bo ty nic nie robisz. Wiedziałem, wiedziałem. Ty.
Ja tylko kopię.
No, a ja tu pracuję, skaczę sobie.
I na banie.
Tam jest blisko, musimy tam dojść. Ile masz kobla?
Dobra. pięćdziesiąt sześć.
Dawaj tam.
Nie?
Da.
Zaraz mi kilo wpadnie dopiero.
Ja ci w tym czasie drugi zrobię i wymienimy się.
I jeszcze, i teraz będzie, i teraz będzie hop.
Skąd nie pamiętam drugie mamy wziąć źródełko lawy, yy, wody.
Wody?
Wody, no bo drugie będzie.
A fajnie pies wygląda.
Tak jak? Pokaż.
O patrz, umyła minkę.
Już chcę się śmiać.
Umyła buźkę. Pa, i oczy ma. To jest normalnie dobre.
Daj. Aha.
A gdzie masz kilofa?
Dobra, aha. No dałem ci go tym.
Tylko mnie nie uderz, jak spadnę, to stracisz kobla. Dużo trochę.
Zapracowałem tylko.
Nie, tam ja pracowałem więcej.
Kopałem cały czas tego kobla.
Tak, ty kopałeś, no już wierzę.
I tu sobie zrobiłem taką małą platformę do spełnienia się tych później potworów.
Aha, tam zamiast tego piasku.
Aha.
Ty, no to głupie drzewo, ja
I później nawet zrobimy sobie takie odgrodzenie tam, nie? Żeby nas potwory nie żerały.
Aha, tak, tak, tak.
Tam. Tak nie ono potrzebne.
Mhm.
Musi nam więcej wylecieć sadzonek z tego drzewka.
No, przecież nawet drzewo nam jeszcze nie wyrosło. Głupia sadzonka.
Ale ten, ten piec na moim teksturpaku jest po prostu normalnie.
A sadzonki są zajebiste.
No, ale piec jest niepokonany, nie? Buźka, nie?
Potem w jakimś odcinku wezmę ten tekstur pack twój na chwilę.
No, on jest dobry. Pokażesz jak chciałeś.
Dobra. Już prawie. Potrzebuję jeszcze tak trochę kobla. A, no trochę.
Aha, skończyło ci się.
A właściwie szybki teleport do bazy.
Nie miałeś nic.
A, a nie, miałem wiaderko i diamenty i w ogóle żelaza miałem tyle.
Tak, diamentów nie mamy. Tak! Ja, nie wkręcaj tutaj.
No przecież ja miałem tyle diaksów, pełne eku. Bo tam, wiesz, tam jest pewna, pewna skrytka, której nie wszyscy wiedzą.
No, tak. No.
No.
No, na pewno.
No oczywiście, że tak. Ty mi nie wierzysz?
Tak, na sto procent ci wierzę.
No, no to o co ci chodzi?
<laughs> Chyba jakiś pojebany.
No głupie drzewo, fuck. Będę się na nie gapił, póki nie wyrośnie.
Się gap.
U mnie kończy się na tym let's play.
A ja będę kopał, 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 kopał. I będę kop, kop, kop.
No jebane drzewo, no.
Będę kobl, kobl.
Już mi się znudziło. Szybko drzewo.
To musisz coś porobić.
No ciekawe co zrobię bez drzewa.
Nie wiem.
Wszystko poszło na twoje kilofy. No i tak nic nie robisz z tymi kilofami. Okiennice, okiennice się robi, no z tego nie. Pięć sztabek nie. Hmm. Schody. Też nie zrobię.
Kamienne.
No nie zrobię, bo drzewo potrzebujemy.
Jak?
No żeby przepalić to.
Schodów kamiennych?
A nie, kamienne?
No kamienne!
No, czyli nie brukowe, kamienne.
Aha, no to faktycznie.
To ciekawe, jak ciebie kamień wygląda. <laughs>
Ciekawe, bruk tak. To kamień pewnie ca cały szary jest taki.
Czekaj, płotki, telefon, dźwigni, płytki naciskowe, ale kamienne czy zwykłe płytki naciskowe?
Jestem laskowy. Nie wiem.
Ale tu i tak potrzebuję drewno, fuck. Czemu do wszystkiego trzeba... Hmm. Wyrosło może? Fuck, nie.
Ja chyba, ale nie, nie wracam.
O nie.
No, będę kopał, aż mi się drugi kilo skończy i będzie git.
A woda jest? Z której strony, bo nie pamiętam. Z tej.
Ja się, no.
O, to dobrze. Tu rozwalę potem i tu farmę zrobię pośród tego. O, ile masz? To weź to daj, pójdę po ten piasek.
Ctrl Q, szybciej będzie.
Dobra.
Nie, dziękuję.
No. Nie wiadomo co.
No to ty, jak? To nie działa w dwie strony. Ups. Dobra. Tylko przydałaby mi się taka rzecz jak łopata, ale przeboleję i bez. Aj, mam, jest. I tutaj mamy.
Hurra, mam... Co mam tego?
No i jest wieczór.
Skrzynkę też zabiję.
No coś ty. No pękaj.
Piasek się na pewno przyda.
Ojej, oj. Nie może spaść. On jest za cenny.
Ty nie możesz spać.
No ja spadnę za chwilę, uważaj. Bo ten shift jest niepewny, ja ci mówię.
No. Shift nie działa.
Kurde, chcę cię cały czas trollować, ale stracisz kamień, który ja potrzebuję.
Sadzonka jest podejrzana, nie chce rosnąć.
No właśnie widzę, no ciebie widzi, weź ciebie loguj, to wyrośnie.
Tak.
Ja ci mówię to.
Skończył się kilof, to się pobawię, będę sobie skakał. Na bani.
Super. Dobra, teraz ja tu robię skok przeznaczenia. O, eee, to było słabe. Teleport Paweł zrobić?
Nie!
<laughs>
To jest zbyt cenne rzecz.
Drży, białe, y, niebieskie, czarne, niebieskie, czarne, niebieskie, czarne.
To on jest białe.
<laughs> Woda też.
Wiesz, bo ma niby lekki niebieski, jasny.
Dobra. Nie zjedz, albo ja to lepiej zrobię, żebyś tego nie zjadł przypadkiem. Bo nie wiem, jakie ty czasem masz pomysły.
Mi się nic nie zmarnowało.
Ty, no i co ja mam robić? Hmm. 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 Hmm.
Ja będę kopał, aż skopię kilo.
Mógłbym zrobić farmę. Taką tymczasową, ale już bardzo mi się nie chce.
No właśnie.
Ile jeszcze czasu? Hmm, jeszcze pięć minut, dobra. No to daj mi... Nie no, nie zrobię farmy, bo nie mam kilofa, bo nie mam drewna. Fuck. Rośnij. Mm. Ja co ja mam zrobić?
Nie wiem.
No wiem o tym, że nie wiesz. Bo ja nie wiem nawet. Hmm.
No i czemu nic nie dostajesz obrażeń?
Co nie rzucasz śnieżkami?
No właśnie nie dostajesz z nich. Tam się powinny respić teraz. Dałem jeszcze na normalny potem.
To nie powinno coś respić teraz?
Mhm.
A tam na wyspie co tam stoi na wyspie?
Tam już nie ma wyspy.
<laughs> Takie coś.
A pokaż, spójrz w stronę wyspy, chcę zobaczyć, jak daleko widzisz.
Ja nie widzę.
Ale ty śpiesznie, ma... ale super.
Ej, ty noc nastaje.
Mam.
Mam problem, właśnie normalnie.
No wiem.
Teraz możemy zginąć.
Nie zginę. Ty zginiesz.
Lepiej kobla odłożę. Odłożę kobla.
Dobra, to na razie będziemy kończyć odcinek ten. Pożegnaj się.
Siema!
Cześć.